Królowa zycia nie wytrzymala, naprawdę się wściekla, mi tu nie pisac bzdetów. Izabela Macudzinska, której celebrycka slawe przyniósł udział w programie Królowe zycia na antenie T T V, znalazła się w ogniu krytyki. Internauci nie chce wierzyć, że swoja imponująco szczupla sylwetkę zawdzięcza wylacznie diecie. Iza Macudzinska nie wytrzymala i ostro odpowiedziała na krytykę. Nie zyczę sobie takich wpisów. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Izabela Macudzinska przeszła spektakularną metamorfozę. Jak sama się pochwalila, schudła z piętnaście kilogramów. Iza zdradziła wówczas, że to efekt bardzo restrykcyjnej diety. Celebrytka w pewnym momencie ograniczyła się do zaledwie dwóch posiłków dziennie. Temat diety i wyglądu Izy powrócił w komentarzach pod jej ostatnim postem na Instagramie. Internauci nie mogą uwierzyć, że do takiej figury Macudzinska doszła naturalnymi sposobami. Swoje wątpliwości wyrazili w komentarzach. Nie niektóre z nich wyraźnie zdenerwowana celebrytka odpowiedziała. Liposukcja czy inne specyfiki pomogły się tak wyszczuplić, zapytał jeden z internautów. Ani jedno, ani drugie, odpowiedziała Iza. W tak krótkim czasie taka zmiana, nierealna, chyba że przestałaś jeść jedziesz na wspomagaczach. Mam nadzieję, że nie zastanawiała się jedna z internautek. Wcale nie w krótkim, od czerwca to trwa i jak widać, wszystko jest możliwe i realne. Sama jestem tego żywym przykładem, odpisała Macudzinska. Gratuluję figury, ale wierzyć mi się nie chce, że w krótkim czasie można tyle schudnąć na dwóch posiłkach przy niedoczynności tarczycy. Hashimoto i celiakiej, jeśli wcześniej pani miała różne cateringi i nie było efektów żadnych. Lepiej mówić ludziom prawdę, niż wmawiać, że to tylko dwa posiłki dziennie, bardzo mało jedzenia. Bo nastolatki, czytając to, mogą sobie zaszkodzić grubo na zdrowiu, napisała jedna z fanek. Po tym komentarzu królowa zycia nie wytrzymala. Przypomniała o trapiacych ja chorobach. Wyjaśniła też, na czym polega jej dieta. Na koniec w ostrych słowach zwróciła się do internautki. Udało mi się wyregulować tarczycę, nie jem mięsa, nie jem nabialu, nie jem kaszy, ryżu i tak dalej. I nie w krótkim czasie, moja droga pani, bo od czerwca, proszę więc policzyć. Ile to miesięcy, bo wcale nie malo. Poza tym nie klamię. Nie opowiadam, nie robię postów o tym. Ale wiecznie pytana czasem odpowiem. Nie promuję tego stylu życia, ale taki mam i absolutnie nie namawiam nikogo.
Więc proszę mi tu nie pisać bzdetów. A jak pani ma problem z tym, to pani, nie ja. Ja wiem, jak ciężka pracę wykonałam, ile wyrzeczeń. Więc nie zyczę sobie takich wpisów, odpowiedziała Izabela Macudzinska. Z pośpiechu lub nerwów gubiąc literki w co drugim zdaniu. Rolnik szuka żony. Możesz spędzić dzień z Joasia i Kamilem w ich gospodarstwie. Michał Wiśniewski na pierwszą randkę z pola poszedł z przyzwoitka. Dlaczego? Gwiazdor na wspólnej przyznał się do choroby. Teraz żaluje. Jednego nie przewidział.